Czcigodni zgromadzeni, cieszę się, że jestem na tym spotkaniu i oczywiście <clears throat> wielkie brawa, ale no mam trochę ale i o tym chciałbym powiedzieć. To znaczy cieszę się bardzo, że to rusza. I nieraz panu burmistrzowi mówiłem, kiedy zaczniemy, kiedy będzie się coś więcej dziać i nareszcie to rusza. Natomiast <clears throat> no, mam trochę ale, nie wiem, czy to pan dyrektor decydował, jest bardzo dużo błędów w tych tablicach. Choćby na przykład rok tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, to jest postawienie pomnika, na którym są nazwiska, a rok tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, tam nie ma przy kaplicy żadnego obelisku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym była postawiona kaplica. Książeczki dokładnie o tym mówią. Dziwię się, że pan dyrektor choćby nie zgłosił się do mnie jako proboszcza, który szesnaście lat tu jest i y, wiele wiem, gdzie wspólnie można by było o wielu sprawach powiedzieć. Na przykład na tablicy jest pięćdziesiąt osób pochowanych na cmentarzu, sześćdziesiąt dziewięć. Zginęło w bitwie tutaj około trzystu, a pan podaje sto osób. Czyli to takich rzeczy być nie może, drodzy.
Niektóre źródła podają pięćset nawet.
A więc bardzo prosiłbym, bo państwo zgłosili się do mnie, żeby umieścić to na, choćby na ogrodzeniu przy kaplicy. Bardzo chętnie, ale no nie tablicy z błędami. Czyli bardzo proszę, żeby te rzeczy zostały poprawione. Tu druga sprawa, w imieniu mieszkańców chcę powiedzieć, dobrze, że dużo jest osób z Ossowa, bo ma być punkt, już nie będę mógł być na tym, na tej części o szesnastej trzydzieści, zmiana planu parku kulturowego. Mieszkańcy to wspaniali ludzie, którzy mają tu kawałek ziemi nieraz i chcą postawić jakiś dom dziecku i nie mogą. Już o tym też pan burmistrz mówił, było mówione, powinien on być zmniejszony, żeby wyjść tym wspaniałym ludziom Ossowa, którzy przez te dziesiątki lat o to miejsce y, troszczyli się, żeby y, ten park zrobić na takiej części, która jest konieczna.
Żeby no, nie zabierać tym ludziom setek hektarów ziemi, bo bardzo duży teren, który nie jest konieczny, bo przecież no, znowu władz nie stać jest na to, żeby tą ziemię od mieszkańców wykupić, żeby Ossów mógł się rozwijać, bo na przykład parafia istniała dwa lata, tak zwana parafia z proboszczem. Mieszkał ksiądz u mnie i tu był proboszczem w Ossowie. Bardzo zabiegałem, żeby u księdza arcybiskupa Sławoja, żeby tu była parafia. Już jest plan kościoła, jest plan plebanii, podobny do y, plebanii w Wyszkowie, żeby połączyć to z, właśnie z rokiem dwudziestym. Miała zacząć budowa się. Już jest, mam pozwolenia na podłączenie prądu, na plac budowy. To wszystko leży. Dlaczego? Kiedy przyszedł ksiądz i okazało się, że tu mieszka siedemset osób, że on gdyby tu zamieszkał, no nie miałby na ten przysłowiowy chleb. Ksiądz biskup, arcybiskup Henryk zdecydował, co trochę mieszkańcy mieli mi za, za złe, że to podobno ja się przyczyniłem, a mnie zależało właśnie, żeby tu ksiądz siedział, żeby tu był, mieszkał. Ale siedemset osób to jest za mała parafia. I nadal Ossów jest parafią, ale pod moją opieką, pod moim nadzorem, gdzie kapłan y, przyjeżdża, odprawia mszę świętą, nabożeństwa. W momencie, kiedy, drodzy, będzie ostatecznie określony teren parku, kiedy będą mogli mieszkańcy ten kawałek ziemi swojej, tam gdzie jest to możliwe, nie wiem, sprzedać, zagospodarować, dać dziecku, żeby postawiło sobie mieszkanie, będzie Ossów się rozwijał, będzie więcej ludzi tu przybywało. I właśnie prośba moja do pana burmistrza, właśnie do mieszkańców, żebyście próbowali jakoś wspólnie te wszystkie sprawy uregulować, omówić, żeby to właściwie jak gdyby rozwijało się, żeby jak najszybciej tu mógł wrócić ksiądz. Przy planie ja zauważyłem tutaj, że także teren pod kościół, pod plebanię jest w parku kulturowym.
A ja mam już y, dokumenty zagospodarowania przestrzennego i wstępne y, pozwolenie na kościół, na plebanię. Żeby nie było tak, że złożymy dokumenty i powiecie, no trzeba dwa lata czekać na y, zmianę planu. A więc jak będziecie już to robić, żeby ten teren, który docelowo jest pod kościół, pod plebanię, żeby on nie był włączony w ten park kulturowy. A więc reasumując, bo nie chcę za długo mówić, wyrażam zgodę, rozmawiałem z księdzem arcybiskupem telefonicznie, na zamontowanie tablic, ale warunek, muszą być poprawione. Jest tam słowo takie też, prawdopodobnie przesądziła o losach Europy. Tu żaden mieszkaniec nie myśli prawdopodobnie. Nie może być takiego słowa dla nas, prawdziwych Polaków, gdzie my jesteśmy przekonani. Nie może być prawdopodobnie.
Racja.
To i tak, i nie. A więc znowu, no drodzy, niepotrzebny wydatek. No po co to było robić? No, przed rozmową. No, pan dyrektor pięknie tu pochwalił państwa e, Krzemińskich. Cudowni ludzie, ale oni mieszkają w Ossowie kilka lat. Nie wiem, czy na ten temat nie powinien się wypowiedzieć właśnie ten nieznany sprawca. Tutaj państwo użyli tego zwrotu w cudzysłowiu, ci, którzy dbali o tą kaplicę, o drewniane krzyże, pan Rytel, pan Bujalski i wielu innych. No, podaliście, że ksiądz prałat Konowrocki dostał medal od pana Wałęsy. No ale dlaczego pominięto trzech wspaniałych, wielkich ludzi Ossowa? Pani Lesińska, pan Przybyn, pan Jeznach, który odnawiał pomnik. No, cztery osoby dostały. Jeżeli jeden, no to cztery. Te miejsca dwa, krzyż i yy, pomnik przy kaplicy, mają srebrny krzyż Virtuti Militari. Nie ma tu wspomniane. No czyli no tyle błędów.
A więc bardzo proszę o y, choćby kontakt też ze mną przy y, pisaniu tych nowych tablic, y, żeby to zrobić porządnie. Myślę, że y, można to wszystko poprawić i to miejsce rzeczywiście może być tętnić życiem, jeżeli będzie to prawdziwa historia. Przepraszam, że trochę takiej nuty goryczy, ale no taka jest prawda. Podaję konkrety. A mógłbym czytać jeszcze więcej, bo przygotowałem się, wziąłem książki, prześledziłem, sprawdziłem, że tych błędów tam jest bardzo dużo.
Jeżeli mogę się odnieść. Myśmy tak, panie Andrzeju, za chwileczkę. Jeżeli mogę się odnieść. Oczywiście myśmy tych informacji nie brali ze stron internetowych przypadkowych czy z Wikipedii. Opieraliśmy się na publikacjach naukowych. Bibliografia do tych tablic znajduje się w wersji internetowej. Natomiast jeżeli rzeczywiście są jakieś błędy, a nie wątpię, że ksiądz dziekan ma rację, to my oczywiście wszelkie poprawki naniesiemy. Być może żeśmy nie znaleźli tych informacji, które odpowiadają w stu procentach prawdzie. Bardzo przepraszam za to. Oczywiście naprawimy swój błąd. Na stronie, na, w tej wersji internetowej są dużo większe opisy i tam znajdują się te nazwiska, o których pan wspomniał, przepraszam, który, o których ksiądz y, dziekan wspomniał. Więc oczywiście poprawimy, co jest błędne, natomiast proszę y, mieć w pamięci, że nie było to tworzone informacje tylko i wyłącznie w oparciu o jakieś niezweryfikowane źródła. Przyświecała nam dobra wola, aby to umieścić na tych tablicach, aby było to zgodne z prawdą.